Cieszę się bardzo, że zjazd pastorów i liderów chrześcijańskich trzeciego maja tu w Lublinie zaowocował już pierwszym skutkiem w postaci wspólnego oświadczenia popierającego Unię Ukrainy, Polski i innych państw obszaru Trójmorza. Pełny tekst możecie sobie teraz przeczytać. Zachęcam do podpisania też tej petycji, żeby pokazać społeczne polskie poparcie. Oczywiście także zapraszamy naszych braci i siostry ukraińskie do podpisywania tego listu, ale nie o tym e, <clears throat> chciałem mówić, ale o przyszłości. Jak ma wyglądać wizja tych naszych nowych politycznych, można powiedzieć, poczynań? Na wschodzie bardzo popularna czy, czy dominuje taka tendencja mentalna samodzierżawia, czyli silnej władzy centralnej, silnej władzy człowieka. Z kolei chrześcijaństwo biblijne przynosi wolność jednostki i zakaz poddawania się w niewolę człowiekowi. Gdzie znaleźć, można powiedzieć, punkt styku? Najlepszym, myślę, biblijnym wzorcem jest król Salomon. Silna władza, rzeczywiście, ale jednocześnie to nie jest władza człowieka. To jest władza prawa, to jest władza wartości, to jest władza sprawiedliwości. Czyli może być silna władza, ale jej cechą musi być Boża sprawiedliwość. Podobną myśl znajdujemy w trzynastym rozdziale listu do Rzymian. Także kiedy myślimy o przyszłości, nie myślmy o wodzu na białym koniu. Tak, muszą być sprawne organizmy państwowe, sprawne zarządzanie, ale najważniejsze jest, czy w naszych sercach będzie rządziła sprawiedliwość i prawo, bo to się przełoży na dominację nie człowieka, nie siły, ale silnego prawa i silnej sprawiedliwości. Taki powinien być plan, takie powinno być marzenie o nowym państwie.